Czołem ludziska, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Livid, a to jest kolejny odcinek naszej serii Zagrajmy w Wiedźmin trzy. Okej, więc tak jak mówiłem, przed, e, przed podróżą na Skellige chciałem zdobyć jeszcze e, ulepszony schemat rynsztunku szkoły Gryfa. E, generalnie już e, dwa elementy w zasadzie mamy tego ulepszonego zestawu, bo tutaj jest na przykład na, żeby w ogóle znaleźć schemat spodni, a tutaj mam już, żeby ulepszone spodnie znaleźć i tak samo na ulepszony stalowy miecz, czyli spodnie i miecz już mamy, natomiast będziemy szukać dzisiaj reszty rynsztunku. Jesteśmy już przy pierwszej lokacji w zasadzie, mm, gdzie mamy, gdzie powinniśmy znaleźć buty.
Warto się tu rozejrzeć.
Okej, mamy nasz znaczek. Jeszcze chyba będziemy musieli walczyć z widłogonem. Ile to jest widłogon? Chyba tak. Przez chwilę było widać napis, ale nie zdążyłem go przeczytać. Widłogon. Dobra. Może sam zleci. No, chyba, chyba właśnie zlatuje. No i weźmy sobie Quen. No i dawać. Albo jakby to powiedział Geralt, graj muzyko. Chociaż w sumie w książce to nie Geralt wypowiadał te słowa. Ładnie. Dobra. I po widłogonie. Hmm. Widłogony latają nawet po śmierci. Albo bardziej po śmierci to już lewitują. Dobra. W każdym bądź razie przeciwnik pokonany, ale wciąż trzeba znaleźć schemat. Jest tutaj chyba. Tak jest. Ulepszone buty wiedźmińskiego cechu gryfa. Okej, a więc poszukiwanie schematu na e, ulepszone części gryfa zakończyliśmy. Myślałem, że to będą wszystkie części tego schematu, ale jednak nie. A, pokazało nam się drugie zadanko, okej.
Ulepszony pancerz, dobra, czyli pancerz mamy też znaleziony, po prostu jest to w innym zadanku zaznaczone. Dobra, najpierw może faktycznie znajdźmy miecz, a potem zajmiemy się rękawicami. Miecz jest dla Wiedźmina chyba czymś ważniejszym. Dobra, a więc miecz mamy aż tutaj. Dobra, to ja w takim razie robię cięcie i spotkamy się już e, przy tym miejscu. Okej, a więc witam was po krótkim cięciu. Jesteśmy już w okolicy, gdzie teoretycznie powinien znajdować się e, schemat na ulepszony miecz. Srebrny tym razem. Mm, mm, mm. Znaczy mówię tym razem, chociaż tak naprawdę ten schemat na ulepszony miecz stalowy znaleźliśmy w którymś z poprzednich odcinków. Ja już nie pamiętam, gdzie to dokładnie było. No, ale oczywiście to na pewno sobie można sprawdzić w jakichś poradnikach. Dobra. Mamy tutaj znak.
Warto się tu rozejrzeć.
Mamy też jakieś ślady krwi. To jest ciekawe. Zbadajmy to. No, tylko się Geralt przyjrzał temu, natomiast nic nie powiedział. Podejrzewam, że to jest związane z jakimś questem, którego jeszcze nie wzięliśmy. Albo już może z takim, którego wykonaliśmy. Nie jestem pewien. Okej. Mamy grzyby, to na pewno. A jest też chyba i nasza skrzynia ze schematem, dokładnie. Okej, a więc tego schematu pilnował niedźwiedź, poprzedniego widłogon. Podejrzewam, że przy każdym będzie taki mini bosik do zabicia. Nie są one jakoś specjalnie wymagające. Dobra, i zostały nam rękawice. Gdzie one są? No, spory kawałek. Eee, dobra, także robię cięcie i spotkamy się już przy, przy kolejnym schemacie. Okej, witam was po krótkim cięciu.
Jest tam ktoś żywy? Jeśli tak, to może wyjść. Jest już bezpiecznie.
Zaraz wyjaśnię, o co chodzi, tylko najpierw przysłuchajmy się rozmowie, bo chyba będzie tu jakaś rozmowa.
Wiedźmin.
A no Wiedźmin.
Co tu się stało?
Nilfgaardczyki przyszli, plądrowali, szukali kosztowności, jakby nam się tu przelewało.
Kto ich pozabijał, bo przecież nie wy.
Ja tam nic nie wiem. Pewnie te bestie, coście je wybili.
Okej, coś tu generalnie śmierdzi. Faktycznie walczyłem wcześniej z gulami. Nie byłem w ogóle... Nie byłem w ogóle przygotowany na to, że to jest związane z jakimś zadankiem. No, faktycznie, były tutaj gule i to na to dość wysoki poziom, chyba dwudziesty czwarty.
To byłby pierwszy raz, kiedy gule przyszły na ratunek wiosce w opałach. Tylko czekać, aż zaczną znikać zlecenia z tablic.
Jak było, tak było. Po co drążyć?
Ej, coś generalnie tu śmierdzi.
Coś ukrywacie i mam zamiar dowiedzieć się co.
Tu nic nie ma, nawet czarni nic nie znaleźli.
Zejdźcie mi z drogi.
Okej, tajemnica wsi Stegny. A więc mamy kolejne zadanko. Sprawdźmy je sobie w ogóle. Kurczę, no nie zdążyłem wcisnąć. Hmm. Chyba nawet nie jest... Tak, to jest w zleceniach, a nie w zadankach. dwudziesty drugi poziom. Dobra, nie będziemy tego oczywiście robić teraz, bo nie po to tutaj przyjechałem, ale na pewno z czasem zrobimy sobie to zadanko. Ale że pokazała się tam jakaś opcja dialogowa, no to chciałem to oczywiście pokazać. Dobra, do tego miejsca, gdzie... No bo dobra, nie będę już robił cięć, bo w sumie...
Wolniej.
W sumie i tak będzie mocno pewnie pocięty ten odcinek. Um... No jedziemy już tam sobie na płotce. Przy okazji jeszcze pozwiedzamy teren, gdzie jeszcze nie byłem. No bo aż tak daleko na południe się nie zapuszczałem. To jest chyba już gdzieś przy krańcu mapy. Niedaleko, tak. Więc zawsze warto chyba to pokazać. O, mamy tu jene, jakie fajne drzewa. Te widoki w Wiedźminie są naprawdę warte uwagi. Mamy też tutaj pełno endriag, ale nie będziemy teraz z nimi walczyć. W ogóle uszkodziłem sobie miecz srebrny. Warto może byłoby go naprawić. Chociaż za niedługo będziemy go zmieniać, ale mimo wszystko. Hmm, okay, mamy sporo teraz tych narzędzi kowalskich, więc stuknijmy raz w miecz.
Rusz się!
Mamy tutaj też bagna. W ogóle przy miejscu, gdzie, gdzie jest schowany ten schemat na rękawice, są od razu trzy pytajniczki, więc pewnie strzeżony skarb. Jeden głos jakby smok, ale to tylko upiór. Może i nieprzyjemny przeciwnik, ale na pewno mniej groźny od smoka. Dobra, weźmy sobie Yrden. Jeny! A się zdałem. Jakoś wkurzają te upiory. Dobra, chodźcie tutaj. Teraz już nie będziecie się mogli tak przenosić, co? No, co jest grane? Dobra, jeden mniej. Zawsze to łatwiej. Leczmy się od razu. Słabo mi biją coś te upiory. Tu jest północnica. O kurna.
Ale te upiory naprawdę mnie słabo biją. Czyżby coś się znowu zmieniło w ustawieniach? Rozgrywka? Nie, krew, pot i łzy. Chyba że ewentualnie był jeszcze patch do gry. Przecież. I może nie jest to już drugi najwyższy poziom trudności. A któryś z kolei. No nie, jest to drugi najwyższy. Kurczę, nie wiem w takim bądź razie, czy nie wezmę sobie Droga ku zagładzie. Niebawem. Może jak, jak wypłynę już na Skellige, zmienię sobie poziom trudności, bo serio, gra w tej chwili wydaje mi się troszkę za łatwa. No, tą walkę z upiorem na przykład dość mocno sknociłem, a mimo to nie było żadnego problemu z, z wygraniem walki. Okej, tutaj mamy znak.
Warto się tu rozejrzeć.
I prawdopodobnie możemy to zniszczyć ardem. Dokładnie. Okej, a więc mamy skrzynię. Buty ludu Olch. Okej, ale schematu... A, mamy jeszcze jedną skrzynię. Tu jest schemat. Okej, poszukiwanie schematu lepszego rynsztunku szkoły kota zakończone. Yy, gryfa. Yy, I wygląda na to, że mamy już wszystkie schematy. Super. Dobra, ale wiecie co? Skoro jesteśmy już tak blisko tych dwóch pytajników, no to zróbmy je sobie od razu.
Dalej, Płotka, dalej!
Nie widzę żadnych przeciwwskazań.
I co, paskudo?
O, mamy tutaj gargulca. O rany. Nie wiem w ogóle, jak walczyć z gargulcem. No cóż, po prostu zrobimy to mieczem, a jest dość wytrzymały. Weźmy sobie i jaskółkę, i grom. Okej. Jaskółka plus jedzenie powinno zneutralizować to zatrucie. Wow. Naprawdę mocno oberwaliśmy teraz. Weźmy sobie Quen i możemy atakować. Nowy wpis w bestiariuszu. W bestiariuszu gargulec. Okej, od razu go pokażę. Eee, mapa świata, momencik. Glosariusz. A, mamy nie tylko gargulca. A, tu jeszcze Salma, czyli sukub, którego w poprzednim odcinku... No, w jednym z poprzednich, nie wiem, czy to był poprzedni, czy może dwa temu. Załatwiliśmy barciowe widziadło tak samo, czyli zwykły ogargonu. No oraz właśnie gargulec, z którym przed chwilką walczyliśmy.
Dobra, przeszukajmy, co tu jest. Złoty pierścionek z szafirem, okej. Podejrzewam, że całkiem drogocenna rzecz. No i był tam też jakiś e, kamyk do miecza bodajże. No i dobra. No jest siedemdziesiąt kroków stąd, więc nie będę nawet wchodził na płotkę. Czy to jest miejsce mocy? Tak, super. W takim bądź razie
Mm, magia to miejsce mocy.
przy okazji wleci punkt umiejętności. Zaraz go sobie wydamy, ale myślę, że zrobię to już po cięciu. Podejdę teraz do płatnerza i skrawcimy sobie jeszcze nasz ekwipunek szkoły kota. Także do zobaczenia za chwilę. Ludziska, witam was po krótkim cięciu. No gdzie mi tu wchodzisz w kadr, kobieto? Jak widzicie, założyłem sobie już e, rynsztunek szkoły gryfa. Chciałem po prostu jeszcze zobaczyć, jak zmieni się ten rynsztunek po, po jego ulepszeniu.
Czym mogę służyć?
Czy w wyglądzie się coś zmieni, czy może nie.
Potrzebuję zbroi.
Mm, dobra, wszystkie składniki przygotowałem już sobie przed nagraniem. Nie chciałem was zanudzać tym, jak sobie tam przetwarzam niektóre składniki na takie już gotowe do wytworzenia. A więc wykonajmy już po prostu ekwipunek. Budki. Mm, tutaj mamy zbroję. Rękawice. Oraz zostały nam spodnie. Dobra, zobaczmy, jak teraz to wygląda. Chyba zmieniła się kolorystyka nieco
Bywaj.
Oj, źle wyglądasz.
stroju. Wydaje mi się, że ten pancerz jest teraz taki, wy-, wygląda na cięższy.
Przez elfów. Guślarz mówił, że ten krwiopijca to się z elfiego żalnika wykluł.
No, nie wiem, czy mi się podoba bardziej niż, niż ten od kota. Ale na pewno na Skellige będzie nieco bardziej pasował. Dobra, robię teraz znowu cięcie. Mm, udamy się jeszcze do drugiego rzemieślnika skrafcić miecze i... No i wtedy się zobaczymy. Okej, a więc witam was po krótkim cięciu. Jesteśmy już u kowala.
Ha, klient!
Mam wszystkie składniki potrzebne do wykonania tych mieczy, więc nie będzie żadnego problemu.
Pokaż mi, co masz.
E, momencik, rzemiosło. Ulepszony stalowy miecz wiedźmińskiego cechu gryfa. Wykonaj. I tak samo robimy ze stalowym mieczem, e, ze srebrnym mieczem. No i możemy jeszcze sobie skraftować kuszę ze szkoły kota. Nie będziemy... Yy, ze szkoły kota? Kota. Ja już ją skraftowałem wcześniej. Jestem ciekawy, czy będzie w ogóle taka kusza dostępna dla szkoły wilka. Yy, czy tam gryfa i niedźwiedzia. Potem.
Bywaj.
W ogóle nie mam schematu na mm, wyposażenie niedźwiedzia, a wydaje mi się, że było takie w grze. Będę musiał to sprawdzić jeszcze już poza nagraniem.
Dobra, czy nasze mieczyki się coś zmieniły w wyglądzie?
Słyszałeś? Trafiła w końcu kosa na kamień.
Wydaje mi się, że nie, albo nie jestem w stanie tego ocenić.
Jakiś zabijaka, wiedźmin zdaje.
Mamy już włożone kamienie do nich, które były wcześniej. Okej, więc fajnie, że będziemy mogli sobie je uzupełnić.
Liczył się z juniorem.
Dobra, ale to tyle, jeśli chodzi o ten odcinek.
No i co? Nie ma się co cieszyć.
Jeżeli wam się podobało, to zostawcie oczywiście łapkę w górę. Jeżeli chcecie być na bieżąco z materiałami, które publikuję, no to zasubskrybujcie kanał.
Tyle nakradł, tylu ludzi przez niego zginęło. Znajdzie się inny na jego miejsce.
A ja się już z wami żegnam.
Sam albo i gorszy. Jedyna nadzieja, że Nilfgaard przyjdzie i zrobi porządek.
Także cześć i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. W kolejnym wypływamy już na Skellige.